Witam serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale ROMET K sto dwadzieścia pięć. A dzisiaj taka sceneria nad e, wodą Odrą, więc e, dzisiaj pokażę Wam efekt końcowy. Tutaj już jest trochę późno, bo już osiemnasta z hakiem. Także wiecie, no trochę już późno, trzeba będzie wracać do domu. Dopiero przyjechałem, ale yy, trochę mnie złapało właśnie w kałuży, trochę wjechałem, bo by, wjechałem z domu, to był czysty. No ale ma prawo się pobrudzić, to służy do jazdy, nie? Czasami tam <clears throat> no wiecie, o co chodzi. No trochę pobrudzony, ale dobra. Efekt końcowy wam powiem, e, tych klamek, które zamówiłem e, z Chin. E, powiem wam szczerze, naprawdę super, super hamuje. Mm, lepiej niż poprzednie, tak samo od y, hydraulicznego sprzęgła. Tylko że tutaj taka ma uwaga, że trzeba rozwiercić tutaj y, przewód hamulcowy lub dokupić drugi, bo tam jest ósemka seryjnie, a tu jest dziesiątka i to jest większa pompa po prostu do sprzęgła, nie? Zobaczcie, nie? Mam pole regulacji, pole regulacji nacisku sprzęgła, więc jeszcze dodałem sobie woltomierz. Akumulator mam do wymiany, więc tutaj z dziesięć przecinek dwa wolta, ale jak jedzie to czternaście i dwa i pół. Tak czasami waha się, nie? Ale woltomierz dałem. <clears throat> No, kranika zapomniałem zakręcić. Zatankowałem na pełny zbiornik. Jak widzicie, nie? Tutaj gmole dałem. Eee, silnik, powiem wam, bardzo dobrze się sprawuje. Nie to co przedtem było. Jest bez porównania po prostu moment obrotowy wyższy. Yy, bardziej z dołu ciągnie, jest przy takich średnich obrotach jest bardziej żwaw, żwawszy yy, niż poprzednio. Yy, dyszę, yy, wczoraj zamontowałem to dysza sto piętnaście. To co pamiętacie, to Przemek miał na tam na filmie to gaźniku Mikuni. No to właśnie tutaj zamontowałem dyszę sto piętnaście i po prostu z, z setki na sto piętnaście to jest różnica, powiem wam szczerze, jak tam jak y, zmieniłem tą górę, nie? Także niedługo jeszcze y, prawo jazdy kategorii A dwa, bo na razie A jeden <clears throat> jest, więc y, tutaj jakby ktoś się pytał, to mam <laughs> żarówka H S jeden, tak jak mówiłem kiedyś. Jeszcze planuję bramówkę taką dać, jak Przemek dał. Powiem, mam tą drugą owiewkę, co Przemek miał, ale Tam mi bardziej podpasuje. Wcześniej mi takie jakby to muchy leciały, wszystko, wiecie, jak szybko jechałem, tam siedemdziesiąt osiemdziesiąt, bo ja jeżdżę w takich terenach właśnie, gdzie pełno muszek, wszystkiego, bo to wiecie, no, taki wioska, nie, czy coś, coś tego typu, nie tam w mieście. No w mieście też się zdarzają, ale nie, nie tak często, więc tutaj troszkę chroni. A co tu jeszcze mogę powiedzieć? No, zmieniłem zębatkę na czternastkę do przodu, ponieważ jeszcze teraz e, mniejsze trasy, a i tak czy siak, bo tamta się troszkę wyrobiła, to założyłem tą zapasową czternastkę z siedemnastki i jeżdżę na razie po mieście tylko, nie? I takie, wiecie, krótkie traski, bo jest naprawdę zimno. Jest tak około teraz y, z piętnaście stopni, nawet nie. Także no, pod, pod godziną osiemnastą gdzieś tak jest y, z dziesięć może stopni będzie, nie? Także już trochę chłodno. Do kanapy mogę się wam przyznać, że e, trochę zakonserwowałem ją e, takim specjalnym środkiem do e, szmatki są po prostu do tapicerki i oni czyścicie, wszystko fajnie schodzi, nie? Znaczy te takie brudne, zatłuszczone trochę, nie? Trochę pękł mi kufer, a to z tego powodu, że on już ma przelatane, to już kiedyś wspominałem. Jak on chodzi? No już wam pokazuję. Tak, otworzymy kranik. Patrzcie. Chodzi, nie? On jest rozgrzany, więc wam pokażę jeszcze trochę dźwięku z tego Akrapowicza. To hałasu nie chcę robić, zaraz przyjdzie z stamy. Dobra. Taki pan, także... Dobra, będę kończył pomału. Zbieram się do domu, bo zimno. No naprawdę fajne tereny mamy. Takie do łowu ryb czy coś, wiecie o co chodzi. Także żegnam się z wami. Eee, jeśli wam się podobało, zostawcie łapkę w górę oraz lajka. Znaczy, lajka w górę. <laughs> To jest to samo, ale ja już trochę śpiący jestem, więc muszę wracać do domu, ale subskrypcja. No i tyle to było dzisiaj. Trzymajcie się, na razie, cześć. Siemanko.